A więc dlaczego jednak Counter-Strike dwa jest darzony mniejszą sympatią od wcześniejszej wersji, czyli Counter-Strike Global Offensive? Z tej strony DRUSZOK, a w dzisiejszym materiale postaram się przedstawić, dlaczego uważasz, że Counter-Strike dwa jest taki, no sam wiesz jak jest. A jeżeli ty chciałbyś wymienić lub kupić skiny, to wpadaj na SkinsMonkey. Na stronie macie do odebrania z kodem DRUSZOK darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów. Poza tym z moim kodem masz trzydzieści pięć procent więcej do doładowania do salda. A jeżeli nie chcecie nic wymienić lub kupić, w zakładce Freebies możecie sobie wziąć udział w konkursie na skina. Także co, wpadaj sobie wymienić lub kupić skina, a ja już dłużej nie przedłużam, zapraszam do oglądania materiału. A więc zacznijmy od podstawowej rzeczy, czyli błędy. Wydaje mi się, że z mojej perspektywy jako gracz wolałbym poczekać dłużej na grę, która jest zrobiona lepiej, no i postrzelać sobie jeszcze w tym pierwotnym Counter-Strike'u, gdzie głowy siadały jak, jak, nie wiem, jak truskawki na torcie. A w nowym Counter-Strike'u raz głowa jest, raz jej nie ma, chociaż tam wiecie, tam coś tam naprawili, tu coś tam zrobimy, la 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 la, anty-cheat też niepotrzebny, no sami wiecie, no wszystko jest w porządku. Drugi, taki dosyć ważny powód, Jeżeli grasz w C S A i chcesz sprawdzić, jak ci idzie, to bardzo dobrze się składa, gdyż niebawem startuje pierwsza edycja DRUSZOK Cup, w której trzydzieści dwie drużyny zawalczą o pulę nagród o wartości pięćdziesiąt złotych.
Ogłoszenie parafialne.
Turniej odbędzie się w trybie skrzydłowym, więc pisz do ziomka i próbujcie swoich sił. Drugi, taki dosyć ważny powód to jest trochę takie niesłuchanie się społeczności gry. Mógłbym powtarzać, że nie ma tego antycheata, że tam każdy odpalony lata, ale są też inne rzeczy, które trzeba zmienić lub też czasami nie trzeba ich zmienić. Są mapy, które zostały zmienione, a według innych tej, te zmiany są jakby, no rozumiem, że musi być jakaś rotacja między mapami, ale no Valve, zróbcie grę pod wasze community. To nie jest chyba jakoś mocno trudne. Jest, jest, potrzeba dodać więcej skrzynek, jest. <clears throat> Antycheat jest niepotrzebny. Jeżeli materiał Ci się spodobał, zajrzyj na film, gdzie są przedstawione mity, w które pewne osoby wierzą. Ja się z wami żegnam, do następnego, cześć.